Odbieram, zostawiam, bo, bo taka jest moja sytuacja głęboka, kurde, że e, <laughs> finansowo. Tak. Okej?
Stawię odcinek, to stawię link do licytacji i ciekawe za ile pójdzie.
To no też mnie ciekawi.
Nie?
Jak ją sprzedasz za pięć stów, to będę niezadowolony.
<laughs>
Damianie, Damianku, kurde, no weź proszę cię, kurde, bo mam taką e, sytuację głęboką, że muszę zapłacić. No a, a pan jest uczynny i pan przyjmie, kurde, ten akurat ten mój rowerek. <laughs>
Dobrze, Mareczku. Idziemy zobaczyć ten rowerek.
Dobra. Damian.
Co?
No co to? Kurde, przecież, kurde, on nie, nie był, chyba raz tylko był u ciebie, kurde, w, w Lombardzie. Ten. Bo, bo tamten fioletowy to wiesz, to, to męski. Odbieram, zostawiam, bo, bo taka jest moja sytuacja głęboka, kurde, że e, <laughs> finansowo. Tak. Okej?
No tylko... Ile za taki rowerek? No z trzy dyszki? Dwie?
Panie, y, nie, Damian, weź, kurde, proszę cię, zawsze, kurde, pięćdziesiąt złotych i, i pięćdziesiąt złotych, kurde, plus, kurde, później ten. Dobra? Tak? No, no wiesz, kurde, jeszcze wyjściowie w, ram, w ramach. Chwileczkę. Ale wido, widocznie był.
To możesz zostawić. Co? No był i to ile razy.
Zobacz. Był, nie?
No.
<laughs> Holender jeden. Panie Damianie, jeszcze nie wspomnę o koszykach. Koszyk, kurde, ten u, u tego tam kosztuje osiemdziesiąt złotych. Nie, czte, nie, bez przesady. Dwa kosztowało osiem dych. Te, takie o. Klocki, klocki hamulcowe u Komkola kupione. Nówki sztuki.
Klocki osiem złotych. No tak.
To już jest czterdzieści osiem.
No, no właśnie, kurde.
<laughs>
I nie wspomnę o, o dzwonku.
Też osiem złotych. To to już jest pięćdziesiąt sześć złotych, a ty chcesz?
Dzwoni.
pięć dych.
Tak.
A jeszcze opony trzy dychy, pewnie.
No, no, no przecież i zobacz, i nie puszczają, kurde. Te. No. No tylko te, te siodełko troszeczkę jest y, tutaj ten, a to ja nie wiem dlaczego. No. Ale, ale tutaj nie wiem dlaczego się dziurka taka zrobiła, kurczę. Ale w zanadrzu, kurde, jeszcze będę miał. Hamulce działają, wszystko, kurde, jest ten, ale klar. Jak Niemcy mówią. No co? Nikt, nikt inny by ci nie sprzedał, kurde, rowera za pięćdziesiąt euro. Przykładowo, nie? Nie.
Dobra, może być, wezmę.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Czekaj. Co tam masz na sprzedaż, kolega, nie?
No. No ja mam dużo rzeczy właśnie do przejrzenia. Część jest, nie wiem, jak nie to na śmietnik poleci.
Pokaż.
Po pierwsze mam coś takiego.
Co to jest?
Dostałem od taty. Kiedyś. Rakieta tenisowa. Znalazłem na eBayu w Niemczech po sto dolarów takie stały i właśnie nie wiem, co z tym zrobić. Ja chciałem to wyrzucać.
Mhm.
I nie wiem, czy to gdzieś właśnie wystawić.
Ładna rakietka, zaraz zobaczymy.
No właśnie w Polsce nie widziałem na O L X ani jednej takiej.
Nie było?
Jak sprawdzałem ten, bo to jest jakiś ten z tym systemem Intelligence, ale nie wiem, o co w tym za bardzo chodzi. Nigdy nie grałem w teni-, nigdy nie grałem w tenisa.
<laughs> Inteligentna paletka. Head Intelligence. Jest coś podobnego. A ile byś chciał za nią?
Wiesz co, nie wiem, kurde, nie mam pojęcia. A za ile jesteś w stanie ją sprzedać?
<laughs> Tak samo jak ty, nie wiem, nie mam pojęcia.
<laughs> To nie wiem, zaproponuj coś, bo ja nie mam pojęcia.
<laughs>
Żebyś też ty sobie tam na spokojnie to ogarnął. Ciekawe, o co chodzi.
Nie wiem, ja myślę, że dałbym pięć dyszek, nie zgrzeszyłbym. Sprzeda się, to się sprzeda, nie? A jak nie, no to <laughs> będę się z tym bujał.
Mhm. No dobra, no co ja mam z tym zrobić?
Mówisz?
O.
Szczerze mówiąc, nie wiem, za ile to może pójść, ale sam pokrowiec jest fajny, nie?
No właśnie, on jest taki widać w dobrym stanie, nie? Lepszy niż ta rakieta. <laughs>
To mi się wydaje jedynie w licytację rakietę taką i, i za ile pójdzie, za tyle pójdzie, nie?
Mhm. No ciekawe.
Jak wstawię odcinek, nie? To napiszę w opisie, że rzeczy można wylicytować, nie? Jak wstawię odcinek, to wstawię link do licytacji i ciekawe za ile pójdzie, nie?
Mhm. To no też mnie ciekawi. Jak ją sprzedasz za pięć stów, to będę niezadowolony. <laughs>
<laughs>
Dobra, co ja tu mam? Słuchawa.
Śmiga?
Wydaje mi się, że tak, chodziła, przynajmniej ostatni raz jak używałem. Teraz mam już nowe, także leżała jakiś czas i...
Rozładowana leżała?
Nie wiem, szczerze mówiąc. To możesz ją podpiąć na chwilę, ja ci pokażę kolejną rzecz i zobaczymy, czy ona działa. Ale wydaje mi się, że powinna, bo ona mało co była używana przeze mnie.
Ładować ładuje. Za trzydzieści dziewięć złotych znalazłem.
Nową. No to warto groszy.
Zestaw słuchawkowy G R D A. To jest etui. Jest pudełko, jest...
Ale nowa?
Mm, nie, z Lombardu.
Aha.
trzydzieści dziewięć złotych. No niby sprawna tu piszą, nie?
No mi się wydaje, że ona około dziewięciu dych kosztowała w Media Expercie nowa, no.
Nowa? Dobra, te trzydzieści dziewięć to trochę chyba zaniżona mi się wydaje, wiesz?
Tak?
Ja bym z dwie dyszki dał.
No i dobra, gra.
Chociaż w licytacji za czternaście pięćdziesiąt poszła, ale... <laughs> Kurwa.
Tak?
Ale stan niesprawny, okej, dobra.
A, chcesz to etui do tego? Do tej słuchawki?
Masz etui?
Znaczy to jest takie... Nie, nie od tego, ale...
Ale działa.
No ale sobie tam, wiesz.
Ale pasuje.
No. <laughs> Lepsze to niż nic. Dobra, dwie gierki.
Na kompa nie. Na kompa nie, z tego względu, że no tutaj masz Origins, raz wpisujesz kod, wpisywany jest do konta i później już trzeba by konto sprzedać razem, nie?
No, aha. Dobra, to z powrotem to oddam Eli, może jeszcze zagra.
I wszystko? Nie.
Nawigacja.
<laughs>
To jest jakiś chyba szajs w ogóle, bo...
To jest szajs i...
Szajs. Myślę, że śmietnik, bo ja już chciałem to wywalić, ale mówię, zapytam.
Tak, to jest jeszcze z Neostradą, widzisz? Dawane było.
Ja nawet nie wiem, skąd to się wytrzasnęło.
To to ma x czasu.
Dobra, to chyba wyrzucę, wiesz?
Ale...
Czy...
za pięć złotych.
No dobra. To tam będziemy...
Bo wiem, że miałem coś takiego i ja już nie pamiętam, czy wcisnąłem to komuś po prostu gratis, czy, czy udało mi się to sprzedać, nie?
No. No wiesz, to ewentualnie jakaś starsza osoba podejrzewam takiego, z takiego czegoś jeszcze może skorzystać, nie? Faktycznie z Neostradą. Skąd ja to wziąłem w ogóle?
Nie, dobra, masz rację, to już jest, to już jest za stare.
Tak?
No.
No.
To jest rok chyba dwa tysiące dziesiąty albo jeszcze dalej.
No to grubo.
To już nie wgrasz nawet mapy naj-, najnowszej, nie?
No to będę nie, nieekologiczny będę.
To będzie się cio-, cięło. Jak chcesz, możesz zostawić, to dam komuś gratis.
Tak? No i spoko, właśnie chciałem zaproponować.
Jakbyś chciał.
Lokówko suszarka.
Ło, ale daję. Co?
Lokówko suszarka, tak? Dobrze mówię?
Chyba tak. No, fajna. Firma?
Z przodu chyba jest coś.
Britney Spears.
O kurde. Dobra, od razu wiesz, wyższa, większa wartość.
Dyszka.
No i gra.
F I K.
Fajki nie możemy.
Też nie możecie. A, bo przez ustawę?
Tak, bo... Znaczy się, no bo jest y, akcyza?
Czy jak to jest? Aha.
Czy koncesja?
No, no, no. Czy używanej też nie można?
Akcyza chyba, tak? No w żadnej postaci, bo to są wyroby papierosowe już są uznawane, nie?
Aha. No, no, no. No dobra.
Tak samo jak alkoholu na przykład.
Rozumiem. I co mam jeszcze? Smycz. Też nie?
Czemu nie?
No to. Ostatnia rzecz.
Ostatnio szukałem dla psa i tak myślałem, kurczę, że fajnie jakby ktoś przyniósł.
Tak, no to takiego większego, bo my mamy trochę mniejszego, to za gruba.
No dla mojego fafika za dużo, nie? Ale...
No.
A jak ona działa, że to jest takie...
No możesz sobie skrócić na pół, albo kółko sobie z niej zrobić, o. Na rękę, nie?
To... Aha, bo to przyczepiasz do ten... Do puszorka na przykład, tak?
No, no. Albo do smyczy. Do obroży, przepraszam.
Ile taka nowa kosztuje?
Wiesz co, nie wiem. Chciałbym <laughs> sprawdzić, nie mam pojęcia.
Z trzy dychy?
Myślę, że spokojnie, bo w zoologicznym takie wiem, że są, bo braliśmy mniejszą dla naszej.
No.
A ta no, nie wiem.
Piątak?
Dycha. No dobra, jak nowa.
<laughs> Trzeba się targować, nie?
<laughs> No, ja już nawet nie wiem, ile podliczyliśmy. Działał, jak ostatni raz go odpalałem, tylko nie mam zasilacza. Gdzieś posiałem przy przeprowadzce. Też już miał lecieć na śmietnik.
No, taki starszy, nie?
Starszy trochę, no. Tylko że właśnie nie mam tego kabla. Nie wiem, czy jest uniwersalny w jakiś sposób, czy, czy jest to męczące, żeby go zdobyć.
O, będzie problem.
Tak?
Bo tu nie jest kabel taki zwykły, tylko tutaj masz y, ładowarkę, zasilacz po prostu, nie?
Mhm.
No i teraz wiesz, jak ktoś przyjdzie, będzie chciał kupić, będzie chciał zobaczyć, no to ja mu nie pokażę, no bo będę musiał zamówić zasilacz, nie?
Bo nie masz kabla. No.
Ten zasilacz to pewnie z cztery dychy z przesyłką, a ja coś czuję, że cztery dychy bym mógł dać, nie?
No, no, no.
Bo tutaj masz co? D V I złącze, nie, D S U P jeszcze i H D M I nie ma nawet, nie?
Mhm.
Czy to jest rok gdzieś dwa tysiące
No jeszcze ja na nim grałem, no.
jedenasty?
Jeszcze ja na nim grałem w liceum chyba.
No. jedenaście lat ma.
No.
No musiał, musiałby być zasilacz i wtedy tak do pięciu dyszek, nie?
A chcesz go w ogóle za jakąś tam dyszkę? No bo co ja z nim zrobię? Jak mam iść go na śmietnik wyrzucić?
Yy...
To co, zostawić ci go za free? No bo ja go wyrzucę.
Yy... No, możesz zostawić, no szkoda, szkoda, wiesz, elektrośmieci, nie?
No, no tak, no. Dobra. I jeszcze parę mam takich srebrnych rzeczy.
<laughs> Kurwa, ale dobrze trafiłeś, że nikogo nie ma akurat, nie?
Ale cię wymęczę. No, ci powiem. To jest wszystko srebro, jak to rozpatrujesz?
Yy, no srebro po cenie złomowej jedynie, nie?
Mhm.
I aktualna cena to mamy dwa pięćdziesiąt za gram, dwa siedemdziesiąt maksymalnie.
To ile to tego gdzieś będzie?
W porównaniu do tego, ile to kosztowało, to będzie mało.
Ile to waży?
dwadzieścia sześć gram, czyli jakby dać maksa,
No ponad pięć dych.
siedem dych.
To jest też jakiś złom. To już nie jest srebro ani nic.
Rozładowany, wiesz, trzeba by wymienić bateryjkę.
Mhm. Dobra, go wyrzucę. To widzę, że to i tak. I Casio.
Też bateria do wymiany.
Tak, no, bo on leżał z dwa lata. Bo ja go dostałem, później to nosiłem go z pół roku i leżał.
Pięć dych wymiana baterii pewnie.
Tak?
No tak mi się wydaje. Trzy.
Nie wiem, nigdy nie wymieniałem.
Minimum.
Ja już mam smartwatcha od jakiegoś czasu i do zwykłego nie wracam.
I... I wiesz, klient, który będzie chciał kupić, będzie się pytał, a sprawdzał pan, czy działa? Ja mówię, no nie, bo bateria nie działała, nie?
No, no, no. Spoko, spoko.
To, to co, ja kupię, pójdę wymienić baterię, się okaże, że nie działa, zwróci mi pan pieniądze?
No, no, no.
O, na tym rzecz polega, nie? I co, na stałe do Poznania?
Nie, my uciekamy do Niemiec.
Do Niemiec?
Jednak. No już wiesz co, mieliśmy brać kredyt w Poznaniu na mieszkanie. Jak zaczynał się ten boom ze stopami.
No.
I zrezygnowaliśmy, nie? Praktycznie dwa dni przed podpisem. I w sumie...
No w sumie nie ma co, bo to będzie rosło tylko i rosło, nie?
No i w sumie teraz mówimy, ja pier... No dobra, nie będę przeklinał. Chociaż tak i tak nie wstawisz. Yy, wiesz co, teraz byśmy mieli już trójkę raty, nie? W tym momencie. Za mieszkanie pięćdziesiąt metrów z remontem. Także teraz sobie dziękujemy za to, że nie wzięliśmy, nie?
Jest.
A jeszcze jakbyśmy brali miesiąc wcześniej, byśmy wzięli, bo już dopiero jak wiesz, już te stopy zaczęły rosnąć, zaczęliśmy to analizować, mówimy trochę za dużo, rośnie, rośnie, to nie, nie, nie ryzykujemy, nie?
I ile wtedy wychodziło?
Nam wychodzi o dwójkę raty wtedy. Teraz już była około trójki plus opłaty.
A teraz trójka.
Także jedziemy do Niemiec.
To był pierwszy odcinek mojego amatorskiego serialu Prawdziwy Lombard. Dopiero się uczę, także może kadry jeszcze będą zmienione. Nagrywam telefonami, jest to naprawdę amatorska robota, ale mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę, a ja pożyczam siano i lecę na majówkę. Do następnego. Siema!